Moi drodzy Państwo, w imieniu organizatora tegorocznych zawodów chciałem pozdrowić wszystkich znajdujących się tutaj w koło i powiedzieć, że jest z nami Weronika. Weronika ogólnie ma wszystkich na gadu-gadu. Ona zna wszystkich. Będzie również z nami 19 kwietnia na zawodach Coziefornia Chillin 2008. To jest Pas. Pas jest zajebistym gościem. Śpiewa, tańczy i rymuje. Zajebiście się dziś czuje. Aha. Paweł! Paweł, nie uciekaj! Paweł, mamy tylko kilka pytań. Paweł! <laughs> Paweł nie dał rady.
Chodź, trzeba skręcić triki.
W wykonaniu Pazdeja zobaczymy zajebiste triczki. Myślę, że będą naprawdę odlotowe, odjechane, zajebiście przemyślane.
Co ty pierdolisz?
Yeah, come on inside the sound. I'm stepping outside myself, broken on the underground, but ever high. There you go, passing me by, like someone dropped you from the clouds, spinning round and round. Was it gonna fly? Come alive, she said, don't go, don't leave before you know. Don't get it wrong just when you could've got it right. Come alive, she said, don't go. It could be such a beautiful world. Don't get it wrong just when you could've got it right. When you could've got it right. When you could've got it right. Yeah, stepping outside the sound, I'm falling inside myself, choking on the underground, forever high, always within reach, running too fast to care, faking it just for Was it gonna fly? Come alive, she said, don't go. Don't leave before you know. Don't get it wrong just when you could have got it right. Come alive, she said, don't go. It could be such a beautiful world. Don't get it wrong just when you could have got it right.
Póki zniżka się.
When you could have got it right.
Tak zacznij od słońca, te kolory, żeby się rozjechała cała.
Dla wszystkich moich ukochanych forumowiczów, nie?
Come alive, she said, don't go. Don't leave before you know.